Wizualizacja psychosomatyczna, czyli trening wyobrażeniowy dla zaawansowanych. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, jestem trenerem mentalnym i autorem książki Siła Umysłu – Sekrety programowania podświadomości, a w tym materiale omówimy kwestię wizualizacji psychosomatycznej, czyli treningu wyobrażeniowego w wersji dla zaawansowanych. Zapraszam na materiał. Wizualizacja psychosomatyczna to moja autorska metoda pracy z ciałem i umysłem, nad którą pracuję od kilku ostatnich lat. Działa ona na takiej zasadzie, że zgodnie z zasadami psychosomatyki nasz mózg nie rozróżnia wyobraźni od tego, co dzieje się naprawdę. Oznacza to, że za pomocą naszej psychiki jesteśmy w stanie wpływać na nasze ciało i wywoływać doznania somatyczne, czyli cielesne. W dużym skrócie oznacza to, że za pomocą specjalnie przygotowanego treningu wyobrażeniowego jesteśmy w stanie wpłynąć na fizjologię naszego ciała za pomocą siły naszego umysłu. Tutaj właśnie kłania się wizualizacja psychosomatyczna, która pozwala, do pewnego stopnia oczywiście, kontrolować procesy fizjologiczne zachodzące we własnym ciele. Jako osoba, która ma za sobą między innymi zaawansowane kursy medytacji Wima Hofa, trening medytacji ninjutsu oraz ponad dwadzieścia lat praktyki, jeżeli chodzi o sferę pracy z ludzkim umysłem oraz ciałem, śmiało mogę powiedzieć, że wizualizacja psychosomatyczna działa podobnie do na przykład medytacji Wima Hofa czy też medytacji Tummo. Wizualizacja psychosomatyczna pozwala wpływać na nasz organizm poprzez pracę z psychiką i wyobraźnią. Oczywiście nie jest to takie proste, jak mogłoby się z początku wydawać. Nie wystarczy sobie czegoś wyłącznie wyobrazić, aby to stało się prawdą, natomiast można powiedzieć, że poprzez szereg ćwiczeń wyobrażeniowych i zastosowanie do tego specjalnych technik oddechowych, technik wchodzenia w głęboki trans oraz przede wszystkim ustrukturyzowanego treningu możemy rozwijać w sobie zdolność do wizualizacji w taki sposób, aby wpływały one na nasz umysł oraz ciało fizyczne, co jest tutaj kluczowym elementem takiego treningu. Wizualizacja psychosomatyczna ma szereg różnych zastosowań w życiu codziennym, sporcie, biznesie oraz wielu innych dziedzinach życia. Na przykład w sporcie pomaga rozluźnić hipertoniczne, czyli nadmiernie napięte mięśnie, bez konieczności wizyty u fizjoterapeuty. Może to przyspieszyć na przykład procesy nabierania masy mięśniowej, budowania siły, prędkości czy też produkcji mocy i przede wszystkim proces wychodzenia z kontuzji, czyli proces rehabilitacji. Jeżeli chodzi natomiast o biznes, to wizualizacja psychosomatyczna pozwala przedsiębiorcom między innymi pozbyć się nadmiaru stresu, Opanować emocje, zmienić swoje nawyki czy też przekonania i przede wszystkim zachować zimną krew w sytuacjach podbramkowych. Oprócz tego wizualizacja psychosomatyczna jest niezwykle przydatnym narzędziem, które pomaga między innymi zrelaksować umysł oraz ciało przed snem, co przekłada się na większe poziomy energii oraz koncentracji za dnia oraz przede wszystkim większą radość z życia i większą klarowność umysłu. Ale słowa słowami, a prawda jest taka, że nic nie zaspokaja ciekawości tak dobrze, jak skutecznie przeprowadzona prezentacja. Dlatego pozwól teraz, że zaprezentuję Ci, jak wygląda wizualizacja psychosomatyczna i do czego można ją zastosować. Oprócz posiadania kwalifikacji w pracy z ludzkim umysłem, jestem także instruktorem sportu wykwalifikowanym w pracy z ludzkim ciałem. Jako instruktor sportu oraz sportowiec, który uczestniczył niejednokrotnie w profesjonalnych zawodach sportowych, wiem, jak ważna jest praca mięśni w każdym sporcie. Zaburzenia pracy mięśni mogą skutecznie wykluczyć sportowca z gry, nawet jeśli jest to bardzo dobry sportowiec. Niestety wizyty u fizjoterapeutów czy też masażystów sportowych nie zawsze pomagają, a czasami bywa tak, że nabawimy się kontuzji tuż przed zawodami. Może to być większa kontuzja, a może to być mniejsza kontuzja, która jest prosta do naprawienia. Na przykład delikatne naciągnięcie mięśnia, które objawia się tym, że mięsień później przez jeden czy dwa tygodnie pozostaje sztywny i uniemożliwia nam wykorzystanie pełni potencjału sportowego. Dla przykładu, sam od jakiegoś czasu zmagam się z pewnym problemem. Jest to brak wystarczającej mobilności w mięśniu piersiowym mniejszym, znajdującym się mniej więcej tutaj, pod mięśniem piersiowym większym, czyli pod głównym mięśniem klatki piersiowej. Objawia się to tym, że nie jestem w stanie do końca odwieść ręki tak daleko, jak chciałbym. Z boku prezentuje się to następująco. Mój normalny zakres ruchu w odwiedzeniu ramienia po przekątnej kończy się tutaj. Gdy próbuję dojść dalej, mój mięsień piersiowy mniejszy skutecznie blokuje ramię i nie pozwala mu odwieść się dalej. Oczywiście na chwilę obecną ten zakres ruchu jest już nieco poprawiony. Wcześniej wyglądało to znacznie gorzej. Natomiast puenta taka, że pracując treningiem wyobrażeniowym i stosując wizualizację psychosomatyczną, jestem w stanie po pierwsze tymczasowo poprawić mobilność danego mięśnia, czyli na przykład medytując przez kilka do kilkunastu minut przed jednostką treningową, jestem w stanie zwiększyć mobilność w tym zakresie ruchu, co sprawi, że moje barki są bardziej mobilne oraz pracować nad nią długofalowo, ponieważ stosowanie wizualizacji psychosomatycznej przez dłuższy czas pozwala mi stopniowo rozluźniać ten mięsień i sprawiać, że staje się on bardziej mobilny, a zakres ruchu utrzymuje się przez cały czas. Próbowałem oczywiście pracować z licznymi fizjoterapeutami, masażystami sportowymi oraz rehabilitantami.
Jakby tego było mało, to sam w dodatku jestem rehabilitantem sportowym. Niestety, kiedy tylko zaczynam zaniedbywać konkretne ćwiczenia mające na celu mobilizację tej konkretnej grupy mięśniowej, to po kilku tygodniach mój zakres ruchu zaczyna się cofać. Podobnie wyglądało w przypadku pracy z fizjoterapeutami. Jednakże stosując wizualizację psychosomatyczną, byłem w stanie permanentnie poprawić zakres ruchu w tej płaszczyźnie i dodatkowo sprawić, że zwiększa się on o dziesięć do nawet dwudziestu procent oraz wywołać tymczasową, natychmiastową poprawę mobilności w tej płaszczyźnie, która umożliwia wykonanie skutecznego treningu bez konieczności rozciągania się przez trzydzieści minut. Pozwól teraz, że Ci to zaprezentuję. Pozostanę teraz w dokładnie tej samej pozycji. Krzesło nie będzie się ruszać, a mój tors nie będzie się obracać. Zastygnę prawie że niczym posąg. Zastosuję wizualizację psychosomatyczną, zamykając oczy, skupiając się na swoim oddechu i stosując elementy treningu wyobrażeniowego. Za pomocą siły umysłu bezpośrednio wpłynę na włókna mięśniowe w mojej klatce piersiowej i spowoduję, że mój zakres ruchu się zwiększy. Zajmie mi to mniej niż jedną minutę. Zaczynamy. I to tyle. Następnie odwiodę swoje ramię w dokładnie tej samej płaszczyźnie i zaprezentuję, na ile poprawił się mój zakres ruchu. Jak widać, bez obracania torsu i bez obracania krzesła jestem w stanie sięgnąć znacząco dalej. Dzięki technikom oddechowym, wizualizacji i manipulacji przepływem energii ki byłem w stanie rozluźnić spięte mięśnie zlokalizowane w tym rejonie. Dzięki temu stały się one bardziej elastyczne i jestem w stanie odwieść teraz rękę znacznie dalej. Mówiąc w dużym skrócie, przy początkowym zakresie ruchu przed zastosowaniem wizualizacji psychosomatycznej miałbym problem z odwiedzeniem mojego ramienia do rotacji zewnętrznej i swobodną pracą za głową. Uniemożliwia to wykonywanie takich ćwiczeń, jak na przykład wyciskanie sztangi zza karku. W bardzo prosty sposób mogę to zobrazować, porównując prawe i lewe ramię, w których normalnie mam bardzo podobną, niemalże identyczną mobilność. Natomiast technikę wizualizacji psychosomatycznej zastosowałem na prawym ramieniu, a na lewym nie. Odwodząc swoje lewe ramię za głowę, jestem w stanie co prawda klepnąć się po potylicy, ale mój tylny akton barku już zaczyna się spinać. Oczywiście jako tako gdzieś tam jestem w stanie sięgnąć, natomiast praca w tym zakresie ruchu, gdybym miał na przykład wyciskać sztangę czy sztangielki zza głowy, byłaby delikatnie mówiąc bardzo upierdliwa.
Tutaj kończy się mój zakres ruchu. Gdy porównam to teraz do mojego prawego ramienia, widać, że mogę sięgnąć po pierwsze znacznie dalej, po drugie ten zakres ruchu jest o wiele większy. Już sama rotacja sięga znacznie dalej, ponieważ jestem w stanie wykręcić rękę do tyłu o około dziesięć do dwudziestu stopni, mówiąc na oko więcej, zanim moje mięśnie zaczną się spinać i uniemożliwiać mi dalszy zakres ruchu. Tego typu techniki można zastosować nie tylko przed treningiem sportowym, ale także na przykład do zrelaksowania napiętych mięśni brzucha, na przykład podczas przechodzenia miesiączkowania, jeżeli jesteś kobietą, albo do uspokojenia i wyrównania pracy układu trawiennego, czyli na przykład jeżeli cierpisz na ból brzucha, ponieważ zjadłeś coś, co ci zaszkodziło. Dodatkowo świetnie sprawdza się to w przypadku, gdy wszelkiego rodzaju dolegliwości są spowodowane negatywnymi myślami, to znaczy akumulacją napięcia psychicznego. Wizualizacja psychosomatyczna może także zdjąć nadmiar napięcia z okolic skroni czy też ogólnie głowy, jeżeli cierpisz na migreny. Dodatkowo stosując jej zaawansowane wersje, można regulować temperaturę ciała poprzez bezpośrednią komunikację z autonomicznym układem nerwowym. Pozwala to na zastosowanie technik, które są podobne do na przykład technik Tummo, praktykowanych przez tybetańskich mnichów, co zostało już naukowo zbadane i potwierdzone. Wizualizacja psychosomatyczna może także służyć do pobudzenia ciała oraz umysłu, nie tylko do pracy fizycznej, ale także do tej intelektualnej. To oznacza, że jeżeli znajdziesz się w okolicznościach, gdzie akurat zrobienie sobie kubka gorącej kawy nie jest możliwe, a nie przespałeś dobrze poprzedniej nocy, a masz przed sobą wiele pracy do zrobienia, to możesz zastosować wizualizację psychosomatyczną do tego, aby pobudzić swój mózg do działania. Między innymi poprzez wazodylację naczyń krwionośnych, które są połączone z mózgiem. Spowoduje to, że więcej krwi zacznie dopływać do tego organu, dzięki czemu będzie pracował on wydajniej. Wizualizacja psychosomatyczna swoim mechanizmem działania przypomina także takie techniki, jak na przykład trening Jacobsona, znany jako progresywna relaksacja mięśni, oraz trening autogenny Schulza. Wykorzystując zatem ćwiczenia oddechowe, wizualizację oraz inne zaawansowane techniki kontroli umysłu, które uwzględniają takie komponenty jak na przykład technika asocjacji, jesteśmy zatem w stanie wpływać na swoje ciało. Ale oczywiście to, co zaprezentowałem przed kamerą przed chwilą, nie było pełną sesją wizualizacji psychosomatycznej. Była to zaledwie szybka technika zastosowana na biegu w mniej niż minutę, która pomogła mi rozluźnić daną grupę mięśniową. Tego typu podobne zabiegi stosuję w trakcie jednostek treningowych, gdy na przykład okaże się, że któryś z mięśni jest spięty, a ja za chwilę mam wykonać kolejną serię ćwiczenia.
Normalnie wykonałbym kilku lub kilkunastominutową medytację, a efekt z takiej sesji wizualizacji psychosomatycznej byłby o wiele większy. Jeżeli interesuje Cię zatem, jak dokładnie wygląda taka pełna sesja wizualizacji psychosomatycznej, to napisz to proszę w komentarzu. Jeżeli uzbiera się wystarczająco dużo zainteresowanych osób, to rozłożę swój stół do rehabilitacji, który znajduje się tutaj i zaprezentuję, jak wygląda pełna sesja wizualizacji psychosomatycznej. Oczywiście nie będziesz w stanie wejść do mojej głowy i zobaczyć, co się tam dzieje, ale pokażę, jak wygląda cały proces i omówię, co dokładnie wizualizuję sobie w tej chwili oraz w jaki sposób działają konkretne techniki. Także jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tej metody treningu wyobrażeniowego, to zostaw proszę komentarz i napisz, co dokładnie Cię interesuje, a ja postaram się przygotować na ten temat następny wyczerpujący materiał, który omawia w szerszym aspekcie, jak działa technika wizualizacji psychosomatycznej.